Czy zdawałeś sobie sprawę, że każda rzecz, którą przechowujesz w swoim domu, nie tylko bezpośrednio wpływa na twój stan ducha, ale i na stan portfela? Jeżeli kiedykolwiek w swoim życiu utknąłeś, nie mogąc ruszyć do przodu, jednym z głównych powodów mogło być właśnie twoje otoczenie. Celem tego filmu jest wyodrębnienie i przemyślane usunięcie przedmiotów z naszych domów, które mogą milcząco blokować naszą ścieżkę do dobrobytu i rozwoju duchowego. Wielki nauczyciel Budda zawsze mawiał, każda transformacja zaczyna się od odpuszczenia przeszłości w celu stworzenia przestrzeni na nowe perspektywy. W tym filmie przeanalizujemy 8 elementów naszego domu, które powinniśmy natychmiast usunąć, by w ich miejsce móc wpuścić nowe, świeże doświadczenia i ponownie pozwolić tym samym naszej energii swobodnie płynąć, zapewniając nam spokój i radość życia. Zaczynamy. Numer 1. Ubrania, których już nie nosisz. Filozofia buddyzmu Zen w swoim głębokim rozumieniu energii i obiektów uczy nas, że każdy przedmiot, który posiadamy, niesie ze sobą unikalny podpis energetyczny. Ubrania schowane w szafach czy szufladach to coś więcej niż tylko tkanina. Są to skarbnice naszych doświadczeń z przeszłości. Każdy kawałek odzieży, którego decydujemy się więcej na siebie nie zakładać, może symbolizować fazę, uczucie lub wersję siebie, która nie współgra już z naszą aktualną ścieżką i aspiracjami. Mogą one reprezentować stare nawyki, utracone relacje lub też zapomniane marzenia, które pozostają fizycznie w naszej przestrzeni, subtelnie wpływając na naszą energię. Rozpoznając to, wyruszamy w świadomą podróż przez naszą garderobę. W tym procesie nie chodzi jedynie o fizyczne uporządkowanie rzeczy materialnych. To introspekcyjna podróż, podczas której uznajemy rolę, jaką każdy element odgrywał w naszej życiowej kolorystyce. Przesiewając nasze ubrania, przypominamy sobie sytuacje, które przeżyliśmy i wspomnienia, które były ich częścią. To pięknie współgra z duchowymi naukami buddyzmu Zen, które podkreślają znaczenie rozpoznawania celu i momentu naszych doświadczeń życiowych. By ułatwić sobie proces pozbywania się starych ubrań, przy każdym z nich zadaj sobie pytanie: czy gdybym miał w tym momencie kupić tę rzecz ponownie, zrobiłbym to? Ten akt pozwolenia sobie odejść, nasączony wdzięcznością i świadomością, przyniesie nie tylko fizyczne oczyszczenie. To symboliczne uwolnienie starych energii, dopasowanie Twojej przestrzeni osobistej do Twojej duchowej podróży i otwarcie swojego domu na nowe możliwości i pozytywne transformacje. Numer 2. Zepsute rzeczy. Ten segment czerpie inspirację z głębokich nauk filozofii Zen na temat symboliki zepsutych lub nierozwiązanych aspektów naszego życia. Nauki buddyzmu Zen prowadzą nas do zrozumienia, że tak jak nierozwiązane problemy w naszym życiu mogą hamować nasz duchowy i osobisty rozwój, tak samo zepsute przedmioty w naszym domu mogą symbolizować i wzmacniać te blokady. Pęknięte lustro, obita waza czy zegar, który przestał tykać.
Każdy z tych przedmiotów, choć pozornie nieistotny, może reprezentować i trzymać w sobie energię rzeczy, które są w naszym życiu niekompletne lub zepsute. Obecność tych przedmiotów w naszej najbardziej intymnej przestrzeni może działać jako stałe, choć podświadome przypomnienie o nierozwiązanych sprawach lub nierozwiązanych konfliktach. Ich zepsucie może reprezentować nasze własne słabości, obawy i fragmenty naszej przeszłości, które musimy naprawić. Ta stagnacja energii może subtelnie utrudniać naszą podróż ku spełnieniu i duchowemu przebudzeniu. Aby temu zaradzić, musimy najpierw świadomie uznać służbę i cel, jakie te przedmioty pełniły kiedyś w naszym życiu. Dostrzeżmy piękno, które przynosiły i funkcję, jaką spełniały wtedy, gdy nie były jeszcze popsute. Ten akt uznania jest kluczowy, ponieważ współgra z naukami o uzdrawianiu. Aby się uleczyć, najpierw trzeba rozpoznać i zaakceptować przyczynę choroby. Po tej identyfikacji następnym krokiem jest szacunek i intencjonalne pozbycie się tych zepsutych przedmiotów. To tak, jakbyś zamykał kolejny rozdział w swoim życiu. Czuj wdzięczność za minione doświadczenia, równocześnie pozwalając im odejść, by zrobić przestrzeń na te, które nadchodzą. Nie chodzi tylko o samo pozbycie się ich fizycznie. Potraktuj to jak duchowy rytuał uwolnienia stagnacyjnej energii i pojednania z przeszłością. Ten akt usuwania zepsutych przedmiotów toruje drogę nowej energii, nowym początkom i odnowionej harmonii w naszym osobistym sanktuarium. Numer 3. Przedmioty i ubrania osób, które nie są już obecne. Ten fragment przenosi nas w głęboki, emocjonalny i duchowy wpływ zachowania przedmiotów należących do osób, które nie są już częścią naszego życia. Nauczanie buddyzmu Zen rzuciło światło na pojęcie przywiązania i jego wpływ na nasze pole energetyczne, oferując cenne spostrzeżenia w tym kontekście. Przedmioty i ubrania osób, które nie są już obecne w naszym życiu, niosą ze sobą więcej niż tylko fizyczną obecność. Są one nasycone energią przeszłych relacji i interakcji. Te przedmioty działają jako namacalne przypomnienia o osobach, które z różnych powodów odeszły z naszego życia. Choć mają one wartość sentymentalną, tworzą również niewidzialne węzły energetyczne, które mogą wiązać nas z przeszłością. To często niewidoczne, ale głęboko odczuwalne połączenie może utrudniać nasz obecny wzrost i dobrobyt. Przedmioty te mogą zakotwiczać nas w przeszłych chwilach, emocjach i doświadczeniach, potencjalnie utrudniając nam możliwość pełnego poruszania się naprzód i przyjmowania w pełni teraźniejszej chwili. Nauki buddyzmu Zen na temat węzłów energetycznych mają w tym miejscu szczególne znaczenie.
Węzły te, tworzone poprzez emocjonalne i duchowe połączenia, mogą nadal wywierać wpływ nawet po zakończeniu fizycznej relacji. Obecność tych przedmiotów w naszych prywatnych przestrzeniach, takich jak nasze domy, może utrzymywać i nawet wzmacniać te węzły, ograniczając nas do energii, które nie służą już naszemu najwyższemu dobru. W świetle tego zrozumienia zaleca się ceremonię uwolnienia, by pozwolić przedmiotom tym odejść z miłością i wdzięcznością. Ta praktyka nie polega tylko na fizycznym uporządkowaniu, ale obejmuje głębszy proces duchowy. Poprzez świadome uwolnienie tych przedmiotów osoby mogą odciąć węzły energetyczne, uwalniając się od przywiązań przeszłości. Ten akt pozwolenia na odejście współgra z nauczaniem buddyzmu na temat umów duszy i znaczenia poruszania się naprzód. To uznanie, że chociaż te relacje odegrały znaczącą rolę w naszej podróży życiowej, nadszedł czas, aby je uwolnić. Ceremonia uwolnienia może być prostym, ale potężnym rytuałem, w którym zachęca się osoby do trzymania każdego przedmiotu, uznania wspomnień i emocji, które reprezentuje, a następnie wyrażenia wdzięczności za rolę, jaką odegrały w ich życiu. To wyrażenie wdzięczności jest kluczowym krokiem, ponieważ pozwala na pokojowe i szacowne zakończenie oraz otwiera nam drogę do rozwoju. W tym segmencie zwracamy naszą uwagę na często pomijany aspekt naszego domowego otoczenia – nasze buty. Buty w swoim najbardziej praktycznym sensie towarzyszą nam w naszym codziennym życiu, świadcząc o naszych krokach, podróżach i najbardziej zakorzenionych momentach. Jednakże na głębszym, bardziej symbolicznym poziomie reprezentują one podróż, której się w życiu podejmujemy. Brudne lub zużyte buty można więc postrzegać jako metaforę ścieżki, która jest zagracona lub utrudniona przez pozostałości przeszłych błędów, nierozwiązane problemy lub trwające energie, które nie służą już naszemu celowi. Nauki buddyzmu Zen w rozumieniu podróży życiowej i duchowej ewolucji sugerują, że utrzymanie czystych i zadbanych butów jest podobne do stąpania w życiu klarowną i niezakłóconą ścieżką. Symbolizuje to przechodzenie przez życie z intencją, klarownością i gotowością do posuwania się naprzód, wolną od ciężarów przeszłości. Tak jak oczyszczamy nasze umysły i dusze z resztek przeszłych doświadczeń, tak samo nasze buty powinny być oczyszczone i odnowione, reprezentując nasze zaangażowanie w podróż ku osobistemu rozwojowi i oświeceniu. Zgodnie z tą filozofią, akt wymiany starych, zużytych butów na nowe jest czymś więcej niż zmianą materialną. Jest to symboliczny gest wkroczenia w nową fazę życia. Wybór nowych butów oznacza gotowość do podejmowania nowych przygód, stawianie czoła nowym wyzwaniom i dążenie do ustalonych celów z pewnością siebie.
Numer 5. Nieużywane wieszaki i haczyki. Te pozornie niewinne przedmioty, gdy są pozostawione puste i zaniedbane, mogą reprezentować w naszym życiu stagnację. Korzystając z holistycznych spostrzeżeń nauk buddyzmu Zen, rozumiemy, że każdy element w naszym otoczeniu ma symboliczne znaczenie i może wpływać na naszą energię i potencjał. Nieużywane wieszaki w szafie lub puste haczyki na ścianach mogą wydawać się nieszkodliwe. Symbolicznie jednak odzwierciedlają one obszary naszego życia, w których potencjał nie jest realizowany lub gdzie szanse pozostają niewykorzystane. Tak jak ogrodnik czeka na owoce swojej pracy, tak puste wieszaki i haczyki czekają, by powiesić na nie ubrania. Te nieużywane przedmioty mogą reprezentować aspekty naszego życia, oczekujące na wypełnienie lub cele, które nie zostały jeszcze osiągnięte. W sferze energetycznej mogą one nieświadomie tworzyć atmosferę oczekiwania lub braku, zamiast atmosfery spełnienia i działania. Nauki buddyzmu Zen o przepływie energii i znaczeniu intencji w naszym otoczeniu sugerują, że usunięcie tych nieużywanych wieszaków i haczyków lub ich aktywne wypełnienie może mieć istotne znaczenie. Świadome zajęcie się tymi pustymi przestrzeniami może otworzyć nasze otoczenie na nowe możliwości i zaprosić do naszego życia dobrobyt. Akt usuwania nieużywanych wieszaków i haczyków jest podobny do usuwania starej, zablokowanej energii i robienia tym samym miejsca nowym, dynamicznym możliwościom. Dodatkowo wypełnienie tych wieszaków i haczyków przedmiotami, które są znaczące, użyteczne lub piękne, może zmienić zastałą energię na celowość i intencję. Może to być tak proste jak powieszenie ubrań na wieszakach lub wykorzystanie haczyków do umieszczenia na nich przedmiotów, które przynoszą radość i inspirację. Każdy przedmiot umieszczony z intencją działa jak zaproszenie pozytywnej energii oraz możliwości, które wpływają do naszego życia. Numer 6. Pojedyncze skarpetki i zużyta bielizna. Te przedmioty są czymś więcej niż tylko codzienną niezbędnością. Reprezentują one głębsze aspekty naszego życia i energii. Pojedyncze skarpetki, które często są pozostałościami z pary, symbolizują niekompletność i nieład w sferze energii i intencji. Te pojedyncze skarpetki mogą być metaforą aspektów naszego życia, w których czujemy, że czegoś nam brakuje lub coś nie jest do końca pełne. Podobnie jest ze zużytą bielizną. Choć jest prywatna i niewidoczna, może odzwierciedlać nasze podejście do samych siebie, tego jak o siebie dbamy oraz naszą ogólną wartość. Przedmioty te postrzępione i wyblakłe od użytkowania mogą nieświadomie wysyłać sygnały braku i ograniczeń, subtelnie kierując nasze myślenie i energię w stronę niedostatku zamiast obfitości.
Nauczanie buddyzmu Zen o znaczeniu intencji i wartości własnej dostarcza nam tutaj cennej perspektywy. Każdy przedmiot, którym się otaczamy, łącznie z takimi jak skarpetki i bielizna, niesie energię, która przyczynia się do naszego ogólnego stanu wibracyjnego. Gdy trzymamy się przedmiotów, które są niekompletne lub zużyte, możemy nieświadomie równać się z energiami niedostatku i niskiej samooceny. Aby skierować tę energię w kierunku obfitości i kompletności, sugeruje się zastąpienie tych przedmiotów nowymi, wysokiej jakości elementami bielizny. Ten pozornie prosty akt jest w tym procesie bardzo istotny. Wybierając nową, wysokiej jakości bieliznę, wysyłamy sobie i wszechświatu potężne przesłanie o naszej wartości i oczekiwaniach. To potwierdzenie zasługiwania na najlepsze nie dotyczy tylko widocznych aspektów życia, ale wszystkich obszarów, również tych prywatnych i intymnych. Ta praktyka to coś więcej niż tylko fizyczne odnowienie. To symboliczny gest rewitalizacji poczucia własnej wartości i kompletności. Wysokiej jakości elementy bielizny mogą służyć jako codzienne przypomnienie o naszej własnej wartości i zobowiązaniu do osobistych standardów. Dokonując tej zmiany, nie tylko poprawiamy swoją wygodę, ale także aktywnie wybieramy zgodność z energiami obfitości i kompletności. Od dawna w wielu tradycjach rozbite lustra są kojarzone z pechem i negatywnymi energiami. W starożytnych indyjskich naukach o architekturze i przestrzeni uważa się je za szczególnie niepomyślne. Wierzy się, że nie tylko zniekształcają one fizyczne odbicia, ale również energię przestrzeni, którą zajmują. W kontekście domu, miejsca odpoczynku i odnowy, rozbite lustra mogą symbolizować i wzmacniać dysharmonię oraz brak równowagi. Z energetycznego punktu widzenia rozbite lustra mogą być postrzegane jako portale negatywnych energii, przyciągające i nawet powiększające wyzwania i przeszkody, włączając w to trudności finansowe. Nasze połamane odbicie w takim lustrze może metaforycznie reprezentować rozdrobnione życie, powodując rozproszenie energii, które może prowadzić do chaosu i nieszczęścia w różnych aspektach życia, włączając w to biedę. Nauczanie buddyzmu Zen na temat znaczenia harmonijnej i klarownej energii w naszym otoczeniu podkreśla konieczność rozwiązania takich zaburzeń. Rozbite lustro w domu to nie tylko fizyczne utrapienie, ale również energetyczne ryzyko. Reprezentuje ono zniekształcenie rzeczywistości i może utrzymywać oraz odbijać negatywne energie i intencje. Rekomendacją na to jest natychmiastowe i bezpieczne usunięcie wszystkich rozbitych luster z domu. Pozbycie się tych luster powinno odbywać się z uwagą i intencją. Chodzi tu nie tylko o pozbycie się niechcianego przedmiotu, ale o świadome usunięcie źródła negatywnej energii i potencjalnego nieszczęścia z twojej przestrzeni życiowej. Numer 8. Bałagan. Ostatni etap naszej transformacyjnej podróży dotyka szerszego pojęcia bałaganu w domu, postrzeganego przez pryzmat nauczania Buddy na temat powiązań między naszym stanem fizycznym i duchowym.
Bałagan to nie tylko zbiór przypadkowych, nieuporządkowanych przedmiotów. To fizyczna manifestacja wewnętrznego chaosu. Od sterty nieposortowanej poczty po dezorganizację rzeczy osobistych, bałagan odzwierciedla głębszy stan nieporządku w naszych umysłach i duszach. Nauki buddyjskie podkreślają głęboki wpływ fizycznego otoczenia na nasze duchowe samopoczucie. Zabałaganione miejsce często symbolizuje zabałaganiony umysł, a oba te stany wzajemnie się wzmacniają. Bałagan może utrudniać swobodny przepływ energii w naszych przestrzeniach życiowych, tworząc blokady i stagnacje, które wpływają na nasz nastrój, produktywność, a nawet naszą pomyślność. Aby temu przeciwdziałać, nie można przecenić znaczenia tworzenia spokojnej, uporządkowanej przestrzeni. Zorganizowane i wolne od bałaganu środowisko pozwala energii swobodnie płynąć, sprzyjając tworzeniu przestrzeni relaksu, odnowy i pomyślności. To współgra z holistycznym podejściem buddystów, które nawołuje do harmonii między naszą przestrzenią życiową a duchową ścieżką. W praktyce oznacza to dokonywanie prostych, ale skutecznych zmian w celu redukcji bałaganu i zwiększenia energii domu. Wprowadzenie roślin może przynieść poczucie życia i witalności do przestrzeni domowej wraz z korzyściami naturalnej filtracji powietrza, które za sobą niosą. Optymalizacja naturalnego światła może podnieść nastrój i energię pomieszczenia, tworząc bardziej dynamiczną i pozytywną atmosferę. W utrzymaniu porządku nie chodzi tylko o schludność, ale o tworzenie przestrzeni rezonującej z klarownością i celem. Nauki buddyzmu Zen przypominają nam, że każdy przedmiot i układ w naszej przestrzeni życiowej posiada energię i intencję. Świadomie wybierając to, co zajmuje naszą przestrzeń, dostosowujemy nasze fizyczne otoczenie do naszych duchowych aspiracji. Dom wolny od bałaganu staje się sanktuarium wypoczynku, refleksji i duchowego połączenia, gdzie każdy element przyczynia się do poczucia równowagi i harmonii. Nauki buddyzmu Zen przypominają nam o głębokim związku między naszą przestrzenią fizyczną a duchowym samopoczuciem. Pamiętajmy, że podróż transformacji trwa, a każdy krok w dopasowywaniu naszej przestrzeni fizycznej do naszych duchowych wartości zbliża nas do życia, do którego aspirujemy. Teraz więc pytanie do Ciebie. Które z tych rzeczy wciąż zalegają w Twoim otoczeniu i co zrobisz już dziś, by Twój dom stał się źródłem komfortu, inspiracji oraz pomyślności? Koniecznie podziel się tym w komentarzu na dole i pamiętaj, wszystko co mamy jest teraz. Udostępnij ten film swoim bliskim oraz rodzinie, jeśli czujesz, że również powinni tego wysłuchać. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku, do której link znajdziesz w opisie tego filmu. Do usłyszenia.